Hej, witam was wszystkich serdecznie w siódmym odcinku Zagrajmy w Serious Sam, drugie starcie. Jestem ByQ, no i co? Będziemy kontynuować rozgrywkę. Oczywiście naszą zdobyliśmy ostatnio Tommy Guna, którego trzymam teraz w łapkach swych. I teraz co? Tam widzę jakieś życie, to od razu je podniosę. No tak, już słyszę arachnoidy. No, będzie zabawa w każdym razie. W każdym razie będzie zabawa. Trochę właśnie takiego Tomiego mi brakowało tak naprawdę w tej grze, jak dotąd. Ale na szczęście mi go dali. Tak bardzo. Dobra, o. O, palcie się, palcie się. Trafiony, dotopiony. Dobrze. Jest amunicja, jest żyćko, jest wszystko pięknie, dobra. Co to są za maski? Trochę mnie niepokoją, ale to nic. Miotacz ognia w dłoń. No i teraz dokąd, co? Czy ja dam radę się tam... Jest, dochopsałem się, dobra. Pancerz! Nareszcie. 100 punktów pancerza, moi drodzy. W końcu można coś, kurde, robić. Dobra, tam jest maska, a co jest w pomieszczeniu numero duo? Ja znam te wasze sztuczki, nie? Się tak łatwo nie dam zrobić. Spoiler alert! Ohohoho, fuck it! Ale to było dobre. No tego o tym drugim zapomniałem. <laughs> Ej gro. Ciągle masz swoje kurde <laughs> asy w rękawie. Akurat jak się drapałem po nosie, serio. Nie wiem, gdzie on do końca jest, ale dobra, tyle strat możemy jeszcze wrzucić. Nie, marnuję granaty, a on mnie Nie, no to było zbyt chamskie. Miało być bezpieczne dla użytkownika, do jasnej cholery. To jest głupie. A, bo on mógł dostawać, ale nie wydawał z siebie żadnych dźwięków. No cóż. Trudno się mówi. Dobra, skoro to już odnalazłem. Straty nie są takie znowu duże. O, jakieś strzałki, srałki. No śmiesznie. Tu, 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 dobra, fajnie, tak. Ale to było dobre. Wesoło uśmiechnięta maska. <laughs> Jaki śmiech. Dobra. Lol. Śmiechłem. To teraz zmywajmy się stąd.
Jak ja mogłem wpaść na ten cholerny... Dobra. Auć, dobra. Nie, nie, tylko nie ty. Już. Tak z rozbiegu wszystko. Dobra, tak czy siak. Wszystkie pomieszczenia... A nie, nie, było jeszcze jedno, tam nie wlizłem chyba ostatecznie. No trochę nie wlizłem, ale dobra. Zasobnik amunicji zawsze spoko. Czy coś chce mnie zabić? Nie, okej. Jest jeszcze jeden zapis i wychodzimy na zewnątrz. Stawiamy czoła złemu światu. Dobra, ten zlikwidowany. Czy tutaj jest jakiś nade mną? O, w mordę, dużo. Skąd oni napierdzielają? Pewnie tam jest jakiś. Nie ma? Nimo? Mam wrażenie, że z prawej strony coś do mnie biło. Na pewno nie dwugłowy wąż. A gdzie jest drugi pacan? Próbuję wychwycić to na słuch, ale mówiąc szczerze, to słabo to idzie. Obrywam, ale nie wiem skąd. Tam się skryłeś, cwaniaczku. Dobra, na razie nie będziemy tej machy umieszczać, bo generalnie może się to skończyć kolejnym atakiem przeciwników. <laughs> Jak wszystko w tej grze, w sumie innego rozwiązania nie ma, co nie? Ale już wolę w sumie jedną taką skumulowaną falę niż kilka takich mniejszych. Dobra, tak czy siak. Czy tu będzie sekret? Żyćko! Żyćko! No i co, znowu jakieś byki będą mnie atakowały? Czy tym razem to żyćko było darmowe? Znalazłem sekret, gro! Jakaś większa nagroda potrzebuję, chcę. Nie, to nie. Obrażam się na ciebie, gro. Tak, kontrolem się kuca, dobra, dobra, dobra. No, całkiem przyjemna muzyczka. A ty co tu robisz, chłopie? Już dawno powinieneś nie żyć. Od dawien dawna i dwóch stuleci. Tak sprawdzam, czy do tych domków da się wejść, czy nie. Czasem właśnie sekrety są <laughs> chowane w takich popierdółkach. Ale najwyraźniej nie tym razem. Haha! Widzicie, ile sekretów? Ua! Dobra, dostałem amunicję do mojej ulubionej broni chyba. Ale nie widzę tej broni. Mordę! Gincie!
No weźcie no! Nie, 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 zbyt duże straty, przepraszam was bardzo, ale... Sorry, to wyszło zbyt tragicznie. Więc powtórzmy to jeszcze. Pancerz! Widzicie? Czasem się opłaca pobacić trochę. Biegnij sami, biegnij. Run, Sam, run! Dobra, on już nie będzie stanowił zagrożenia. Tutaj się zapiszemy. Chrum, chrum, motherfucker. Niech to szlag. Gdybym... Gro, jak już dajesz snajperkę, to pozwól chociaż trafiać, jak się trafia, co? Dobra, zabici. Pewnie tam też są jakieś sekrety, ale dobra, na razie weźmy maskę być może. A. Halo? Jest tu kto? Poza tym, że na pewno. Zapadli, tak? Nie, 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 spokojnie, fuck. Walcie się. Świry. Niestety te negatywne świry, a nie te pozytywne. Dobra, anyway. Podnosimy amunicję. Tutaj już widzę, że jakieś kurde albo zagadki, albo co. Ale na razie nie jest to problem. Teraz tak, pytanie, czy tam jest główna droga, czy ja tutaj... Chciałbym... Czemu to jest rozwalone, zawalone? Chyba nie powinno tak być, mówiąc szczerze, tak mi się wydaje. Hehe. No proszę. A wiecie, że nie wiedziałem o tym? Serio. Z tego co pamiętam, to nigdy go nie odkryłem. Zobaczmy, co tu jest. Oczywiście mogę się mylić, ale... Ile dużo dobre. Ale coś czuję, że to będzie pułapka. Poważna bomba! Zajebiście. Powiem tyle. No i co? Gdzie jest haczyk? Gro? Teraz to mnie może...
Z każdej strony zaskoczyć chciałem powiedzieć, ale widocznie gra sobie odpuściła. Okej. Czemu nie? Miło z jej strony. Halo? Halo? Te rzeczy lubią się spełnić za plecami, dlatego tak ostrożnie tutaj. Dobra, poważna maska. Taka lekko smutnawa. Tutaj już chichotu nie ma, nie ma żadnych kurde przebacz. Jak ona się pojawiała, to wszystkim miękły fajki po prostu. Przede wszystkim skazani. What the fuck? O, coś czuję, że to nie jest jedyna atrakcja, jaką gra nam tu przygotowała. A, czemu ja tutaj musiałem mieć rację? O fuck. O fuck. Aż śmiesznie się... Jeszcze ktoś czy... Śmiesznie się wybił, chciałem powiedzieć. Jeszcze ktoś chce mnie zabić, czy to już wszyscy? Dobra, wszystko. Nie ma sprawy. Milusio. Znaczy ktoś chce mnie zabić, tylko że... Za drzwiami jest. Teraz kto tak śmiesznie sobie warczy tam. Czyżby zębu, ząbu? Dracula? What the? Gincie. Dobre. Dużo dobre. Jak ja się wystawiam na ostrzał, to tylko ja wiem, ale to nic. Nic, nic. Nie przejmujcie się. Dobra. Wyjdźmy stąd. W ogóle fajnie wyglądają te świątynie, moim skromnym zdaniem. Jeden padł. Drugi padł. Skuteczna ta snajperka. Fajnie by było to wszystko zobaczyć w takim slow motion, jak ten pocisk się wbija w ich pancerz. To było dobre do zobaczenia. Ale coś jeszcze do mnie nakurwia. Ta, jeszcze... Swędzi mnie ramię, great. Dobra, nie, może nie będę marnował amunicji na takie płotki. Dobra, padł. Teraz zlokalizować źródło. A, tu jesteś. O, fuck. Zaraz, wait, wait. Nie, rakiety, ich było dużo.
Mam wrażenie, że gdzieś tutaj musi być drugi taki. W ogóle, czy ja mogę tam wejść i sprawdzić, co tam się kryje? Chyba nie. Głupio, chciałem tam wleźć. Jak oni to zbudowali, jak tam się nawet wejść nie da? Dobra, anyway. No to co? Wizyta na ołtarzu, tak? To może klęknę w ogóle. Śmieszne te maski. Sami oczywiście z wyrzutnią rakiet większą od niego samego sobie stoi. Cały szczęśliwy. No, panie dwugłowy wężu. Ja się zastanawiam, którą stroną wydala ten wąż. Otwieraj mi drzwi. No i tam miałem jeszcze tamten obszar trochę przejrzeć, czy nie ma tam sekretów żadnych. No dobra, no to przejrzę tak na szybko, spokojnie ludziska, tak na What the fuck? Ale one wyskoczyły jak świecyki z konopi. Pięknie. Nie ma problemu. Uważam, że to poszło dosyć gładko i sprawnie i w ogóle jestem na tak, na duży plus. Na plus i plus. Poważna bomba! Widzicie, warto, warto, naprawdę warto. Wszelkie tutaj zakamarki, o, no dobra, zaraz się potwierdzi, znaczy sam sobie zaraz zaprzeczę, bo... O, właśnie, bo to... Haha! Czy ja jestem w stanie ich jakoś załatwić tak w miarę ten? Sprawnie? Sprawdźmy to. Gin! Jeju! O, ich jest więcej? Jej! Nie, no nie, no nie ma bata. Musiałbym poważną bombę na to zmarnować, ale nie, nie. Aż tak burżujsko to może nie. W każdym razie, widzieliście, sekret jest. Kto tam chce, to niech sobie to po prostu zbada, podniesie, weźmie, zabierze, przywłaszczy. Pożyczy na wieczne nieoddanie, dobra. Kolejny jakiś tam ogrodek, ogrodzik, ogrodek, cokolwiek. Bez ogródek w każdym razie. What the fuck?
Rozstrzelałem ich. Wykonałem wyrok. Dobrze, gro, pancerz, bardzo dobrze. Bardzo to popieram. Zaraz to podniosę. Nosiłbym. Dobra, wielka czacha. Już słyszę pana piłacza z piłką mechaniczną w dłoniach swych, przebrzydłych. Więc weźmy może granatnik. Teraz jest pytanie, z której on strony chce na mnie wyskoczyć? No, chyba tak. Ma chyba plan stamtąd się... Patrzcie, widzę go. Już go trochę widzę, ale nie do końca. Okej, udało się. Słyszę, że jest ich więcej. Oni współpracują, oni mają w ogóle zgraną ekipę. O, mam złe przeczucia co do tego zakrętu. O, a nie, jednak jeszcze nie jest tak źle. Może on jest w jakimś sekrecie, cholera. Może i tak być. Nie, tutaj musi być. No, nawet słychać. A to też takie dobre. Pomrukiwać piłą łańcuchową, co nie? Nie! Dead. Trup nieboszczyk. Dobra. Ho, ho. Hello. Nie, no nie doleci, nie ma bata, żeby doleciało. Teraz jest pytanie, czy wziąć po prostu te buciki i latać jak upierdzielony i po prostu pakować rakietę za rakietą. O, Minigun! Kocham tę broń. Po prostu maszynowy orgazm. No. Dobra, chodźmy. Bez strachu. Zero strachu, zero spiny. Mamy przecież 3 terminy. Nie, ale... Fuck! No, ale sobie wybrałem miejsce. Tak, to było idealne miejsce dla mnie, żeby sobie po prostu... Gincie! Tak, wszyscy mnie chcą bić tutaj teraz. W ogóle ile ja tu sekretów zaraz pominę, to tylko ja wiem. O fuck, niedobrze, źle się dzieje. Czy oni się tu kończą w ogóle?
Jedną rakietą taki cały ten oddział ich załatwić. Fajna sprawa. Naprawdę, tyle sekretów, co ja tu pominę, ludziska. Pewnie ktoś mnie będzie hejcił zaraz. Pewnie do któregoś domku da się wejść. Ja to po prostu czuję w koście. O fuck. O fuck! Nie, no to było nie fair. No wybacz, ale to było nie fair. 69 punktów zdrowia, no great. Dobra, potrzebuję masy pancerza. O kurde. Masy pancerza, trochę zdrowia. Nie, ale zaraz. Wait. Głupie czerwone prosiaczki. Coś tak czuję, że oni się tu nie kończą. To mnie trochę martwi. 39 punktów życia. No to idealny moment na zapis, tak myślę. Tak sobie myślę, że nie myślę. Dobra. Patrzcie, jak się ze mną ciuciu babkę bawi. Chcę wziąć to zdrowie gro. Okej. Teraz minigun.
Minigun, a maksimum przyjemności.
<laughs> Sami, ty tu jak coś powiesz, minigun. No tak, opis XM214A jest najnowszą bronią w arsenale piechoty. Wynikiem ewolucji od Gatlinga przez Wulkan i M134 jest to najpotężniejsza dostępna broń osobista z samodzielnym zasilaniem, wbudowanym magazynkiem i osłabiaczem odrzutu. Używaj na każdym zasięgu do walki z odpornymi przeciwnikami lub do masowej eliminacji dużych ilości mniejszych przeciwników. Szybko zużywa amunicję. No to wszystko oczywiście znane, strzela tymi samymi pociskami, które ma Tommy Gun i wystrzeliwuje 1200 pocisków na minutę. Poważne obrażenia, poważne zagrożenie dla przeciwnika. Przy okazji taka dosyć szybkostrzelna snajperka tak naprawdę, bo oczywiście jak dobrze wiemy sami nie ma problemu z celowaniem w pełnym biegu. Jak widzicie, kosi wszystko bez wyjątku. Nawet można rakiety w powietrzu nim zestrzeliwać. Jak się ma taki kaprys, tylko że no szybko zużywa amunicję, co jest pewnym minusem. Wiadomo, wszystko, tak? Dobra, tylko może... Tak, ja tak mówię i chodzę i w ogóle, ale ja chcę znaleźć jeszcze życia trochę. Czemu nie mogę tego rozwalić? To jest chore. Tak, byku, wszystko byś chciał rozwalać. Destruktor z ciebie. Okrutny. Dobra.
Naprawdę, mam jakąś taką obsesję lekką na punkcie znalezienia tutaj jakiegoś sekretu. Ale nic nie widzę. No dobra, przeciwnicy się skończyli. Tam coś jest do podniesienia, czy nie? Ho, ho! O fuck! Dobre to było. Fuck. Ty, bo ci pestek zabraknie zaraz. No. Zabity. Teraz tak, czy w ogóle wejście tu mi się opłacało? Podejrzewam, że ani trochę. Pewnie zaraz się horda potworów na mnie rzuci. To taka horda, horda, a nie hordeczka. Hordeczka, mordeczka. Pozdro dla wszystkich mordeczek. Dobra. Sprawdźmy to. Przeciwnicy, pojawiajcie się. Jeśli macie to w ogóle w planach. Albo jeżeli nie macie, to w takim razie ja stwierdzam, że to całkiem niezły moment na zakończenie odcinka, więc przejdziemy przez te drzwi następnym razem. Do zobaczenia, trzymajcie się zdrowo. No i co, cześć.